I'm feeling high.
Na początek 50 skakanek albo pajacy. Skaczemy obunóż na skakance. Jeżeli wykonujemy pajaca, pamiętamy o spiętym brzuchu.
I'm feeling high.
Przy burpeesach w tył idziemy na palce, w przód na całą stopę z wyskokiem w górę. Odkładamy klatkę piersiową do podłogi. W wersji łatwiejszej nie odkładamy klatki piersiowej. A w wersji najłatwiejszej robimy zwykłe przechodzenia ze wspięciem na palce. Przy pompkach dłonie mniej więcej na szerokości barków. Staramy się ciągnąć łokcie wąsko, szuramy łokciami po żebrach. W wersji łatwiejszej idziemy na kolana, ale pamiętamy, że kolano jest dalej niż linia biodra, nie trzymamy kolana pod bioderkiem. Pamiętamy o tym, żeby całą stopę trzymać na podłodze, nie odrywamy pięt, mocna rotacja kolan zewnętrzna.
I'm feeling high.
Przyciągamy ręce zza głowy i nogi jednocześnie.
I'm feeling
Przy żabich spięciach stopy razem, pięty trzymamy jak najbliżej miednicy. Ręce idą za głowy i akcent przed linię palców. Up down planki, czyli schodzimy na łokcie i na dłonie naprzemiennie. Staramy się mocno spinać brzuch, nie opuszczamy miednicy, łopatki od siebie wysunięte. I znowu rotacja kolan zewnętrzna, cała stopa na podłodze. I kończymy tak, jak zaczynaliśmy, albo 50 skakanek, jeżeli macie w domu, jeżeli nie, albo boicie się o żyrandol, śmiało możecie zrobić pajacyki.
I'm feeling high.